Cześć, wybieracie się na lód, musicie być zaopatrzeni w takie kolce wędkarskie. Kolce ochronne, takie asekuracyjne, ratunkowe, które powinniście mieć, jak wchodzicie na lód, wieszacie sobie to na szyi. Jeżeli coś jest nie tak, wyciągamy jedną, drugą i wbijamy w lód i możemy sobie po wpadnięciu do wody wyjść z tej wody. Takie kolce są niezbędne, abyście byli chronieni i abyście mieli możliwość wyjścia z wody. Te kolce są od Mikado. Kolce asekuracyjne od Mikado. 29 zł kosztuje sztuka. Zapraszam do sklepu wędkarskiego Bolw. Ilość ograniczona, a kolce niezbędne, jeżeli wchodzimy na lód i chcemy łowić spod lodu. Także zapraszam do sklepu wędkarskiego Bolw. Obserwujcie nas, bądźcie z nami. Pozdrawiam, cześć.